Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z klocków Lego. Go dzisiaj postaram się zrobić jakieś, jakieś staro, no jakieś, jakieś fajne rzeczy ze starych czasów. Wtedy jeszcze bronie były. A więc teraz zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Zbudowałem to przed filmikiem. Wydaje mi się, że on jest trochę samotny, lecz znalazła się parka myśliwych, którzy chcieli złapać tą, tego oto dzika. No, za chwilę wam pokażę, bo jeszcze go odwiązuję go. No. Tu mamy jeszcze coś takiego z zestawu jednego. A, nie widzicie widzowie chyba? Hmm, nie widzieliście, ale już widzicie, widzę. Ale znaleźli się też ludzie, którzy chcieli ją pokonać. Albo po prostu zjeść. Parka myśliwych. Kilku było z tych stron. Ale co to za myśliwi bez swojego szefa? A więc teraz. Ale okazało się, że przyszedł wtedy pewien dobry człowiek, który chciał obronić. Nie zauważając, jeden z żołnierzy nie za, ten jeden z żołnierzy nie zauważył go. No, bym wam to pokazał. Tu ma szablę, widzicie widzowie? Tu on ma szablę, złapał go. I się położył, no. Nie chcę powiedzieć czegoś innego, bo w końcu wziął go po prostu na tyły.
Potem, potem zakradł się do tego, ale ten go zauważył. Zrobili bitwę na miecze, ale strzelił do świni. A więc świnia się wkurzyła i macnęła tego. I tam poleciało. A wtedy pora było zarzucić sieć na tą oto świnkę. No, nie świnkę. Zarzucili sieć na tą, uspokoili ją.
I wtedy przyszedł do niego i się zaprzyjaźnili. A więc on mu powiedział, co się stało i pokazali mu następnego żołnierza, lecz w tym czasie przyszli nowi żołnierze. Czekajcie chwilę. I już widzowie, musiałem znaleźć tylko do nich bronię. Chodź. A więc przyszli jego nowi żołnierze. To znaczy, no, może myśl, no uznajmy, że to parka myśliwych. Ale znaleźli się też ci, co chcieli bronić te zwierzęta. A znalazł się nawet taki To był bardzo, bardzo, to był, to był taki żołnierz, a to był przyjaciel. A więc troje się zaprzyjaźnili i nawet. No to na tym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, widzowie, i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Pa, pa, widzowie!